Halo, cześć, dzień dobry, z tej strony Wariat Radek, witam Was w nowym odcinku Gry w Ciemno. Pamiętajcie, codziennie o 16:00, codziennie nowy gość, a moim dzisiejszym gościem jest...
Hej, jestem Anastazja Maciąg. Okej, hejka, tu Anastazja Maciąg. Ja jestem piosenkarką i 2 dni temu wydałam swój singiel Level Up, więc słuchajcie go. A dzisiaj zagram z Radkiem w grę w ciemno. Ciekawe, ile uda mi się wygrać.
Dobrze, Anastazja, przed Tobą jest 28 kopert. W każdej kopercie znajduje się jakaś kwota od 0 do nawet 200 tysięcy złotych. Jest też 6 złych kopert. Jest 3 razy po minus 50%, 3 razy po minus 100%. Za chwilę bierzesz sobie 5 z nich, jakoś tam losowo, czy jakimś swoim sposobem. Może masz jakieś szczęśliwe liczby, o których nam za chwilę opowiesz. Następnie odpowiesz na 5 pytań. Każde dobrze odpowiedziane pytanie to jedna koperta po Twojej stronie. A gdy już te koperty zdobędziesz, mam nadzieję, że wszystkie 5, to przejdziemy do etapu negocjacji.
Okej, gotowa.
Gotowa? Dobra, no to wybieraj 5 kopert.
To ja mam urodziny 13, ale nie wybiorę 13, bo jest pechowa, więc wybieram 14.
A, okej. Dobrze.
Może tak świątecznie 24.
Dobrze, że Wigilia, okej.
Dobra. Tak, to bym chciała jeszcze 21.
A czemu 21? Tak po prostu?
Nie wiem, tak mi się spodobało.
Okej.
9. Wtedy mój brat i moja mama mają urodziny.
W tym samym dniu.
Tak. Mamy teraz 2022, przychodzi, więc 22.
Okej. Dobrze, 5 kopert przygotowane i zaczynamy grę. Dobrze, Anastazja, którą kopertę chcesz zawalczyć najpierw?
Tak, idźmy od 9 do 24.
A, dobrze, no to w takim razie o kopertę numer 9.
No, easy.
A pytanie pierwsze brzmi tak. Co to jest batyskaf? A. Statek podwodny. B. Część ekspresu do kawy. C. Inna nazwa na skafander nurka. D. Egzotyczny owoc. Co to jest batyskaf? Statek podwodny, część ekspresu do kawy, inna nazwa na skafander nurka, egzotyczny owoc.
Fuck. To nie jest z tych pytań dla pięciolatków. Piątoklasistów. <laughs>
Może jest akurat. <laughs>
Odrzuciłabym owoc.
Czyli D owoc odrzucasz, tak?
Tak. Odrzuciłabym jeszcze B. To było...
Część ekspresu do kawy.
Tak, to nie, bo moja mama często wymienia ekspres i nigdy nie mówiła, że się batyskaf zepsuł. Chyba, że się po prostu nie psuje.
No właśnie, może coś innego się psuło.
<laughs>
Został Ci statek podwodny albo inna nazwa na skafander nurka.
No w sumie nurkowałam w te wakacje, nikt nie mówił o batyskawie, to ja bym postawiła na odpowiedź A.
Czyli A, statek podwodny.
No.
Ostatecznie.
Ostatecznie.
Zaznaczam odpowiedź A, czyli statek podwodny.
I jest to odpowiedź nieprawidłowa.
No i muszę Ci powiedzieć, że dobrze wiem, wyeliminowałaś poprzednie. Jest to statek podwodny, także dziewiątka ląduje do Ciebie.
Tak?
Jest to statek podwodny z własnym napędem przeznaczony do badań głębinowych.
Jej! Wow, nie spodziewałam się, że trafię.
Dobrze, ale ładnie tam wiecie, to nie, to nie, to mi się nie kojarzy.
No.
I doszła do tego, co trzeba.
Weźmy jeszcze do milionerów, pójdę po ten program.
No, no, dobrze. Ja tam Ci życzę, wiesz, dużych wygranych. Dobrze, teraz o 14, tak?
Dobra.
A pytanie drugie brzmi tak. Do ilu razy sztuka w myśl znanego porzekadła? A do 5, B do 10, C do 3, D do 7.
Do 3 razy sztuka.
Czy odpowiedź C do 3?
Dokładnie.
Ostatecznie?
A jeszcze raz przeczytaj pytanie?
Do ilu razy sztuka w myśl znanego porzekadła? Do 5, do 10, do 3, do 7.
No tak, do 3, no.
Jak brzmi to porzekadło w takim razie?
Może do 3 razy sztuka.
Skoro do 3. Do 3 razy sztuka.
No.
Jesteś pewna?
No 100%.
To zaznaczę odpowiedź C do 3. No i niestety muszę Ci powiedzieć, że koperta wędruje do Ciebie.
Jej!
Szybko idzie, dwie koperty już po Twojej stronie.
Jej.
Kolejna 21.
Mhm.
Dobrze, pytanie trzecie, takie właśnie muzyczne.
Okej.
Może Ci się spodoba, może nie, zobaczymy. Jakim rodzajem instrumentów są chordofony? A. Dętymi, B. Klawiszowymi, C. Blaszanymi, D. Strunowymi.
Strunowymi nie kojarzy mi się. Fony, no to takie, kurde, coś mi się z tymi dentymi kojarzy. A jakie tam były jeszcze odpowiedzi?
A. Dętymi, B. Klawiszowymi, C. Blaszanymi, D. Strunowymi.
A jakaś podpowiedź? Blaszane to są takie na przykład... Saksofon? Nie. Saksofon jest dęty.
Niestety nie mogę Ci pomóc.
Ja bym powiedziała, że to jest jakieś, albo jakieś dziwne cymbały, albo... No nie wiem, dobra, powiem, że dęta.
Czyli odpowiedź A. Dętymi, tak?
Dętym? Dętymi?
Czyli A. Dętymi.
Tak.
Zaznaczę odpowiedź A. Dętymi. I tym razem niestety muszę Cię zmartwić, jest to zła odpowiedź. Odpowiedź D. Strunowymi. A chordofony są to grupy instrumentów muzycznych, w których wibratorem, źródłem dźwięku jest drgająca struna rozciągnięta pomiędzy dwoma punktami. To było ciężkie pytanie, nie ukrywam.
Tak.
Powiedziałem Ci, że to jest jedna koperta dobra, tych, które wybrałaś, więc może otwórz teraz wyjątkowo, pierwszy raz tak zrobimy, że otwórz, co znajdowało się w tej kopercie.
O nie. Nie, już to... No to tak to jest...
Wiem, że warto zawalczyć, a Ty mówiłaś, że jest minus.
Tak to jest... Tak to jest mieć pecha w życiu. No cóż, trudno.
No to teraz musimy już zaufać na resztę kopert.
Nie, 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 nadal nie. Nadal nie.
21 wędruje do niszczarki. No dobrze, to teraz walczymy o 22.
Mhm.
Które z polskich miast uważane jest za pierwszą stolicę Polski? A. Warszawa, B. Gniezno, C. Kraków, D. Grodzisk.
Gniezno, potem był Kraków, a potem Warszawa.
Czy mam zaznaczyć B. Gniezno, tak?
Tak. Nie?
No tak, mam zaznaczyć ostatecznie.
Chwila, bo teraz zaczynam...
Warszawa, Gniezno, Kraków, Grodzisk.
Najpierw było w Gnieźnie, potem było w Krakowie, a potem przeniesiono do Warszawy. Tak, ostatecznie.
Czy zaznaczę odpowiedź B. Gniezno. Jak to mówiłaś z tą kolejnością?
Może najpierw Gniezno, potem Kraków, potem Warszawa.
<laughs> Bardzo dobrze. Koperta 22 <laughs> dla Ciebie.
Ale to jest straszne, bo jakby ktoś mnie o to zapytał, to bym była totalnie tego pewna, a jak ty pytasz, to od razu mam takie, a może jednak nie?
No, czasami tak to jest, że takie proste pytania zdają się, wiesz, tutaj w tym programie jednak męcą trochę w głowie.
No.
Koperta 24, koperta ostatnia. I pytanie piąte brzmi tak. Co to jest baribal? A. Niedźwiedź, B. Ptak, C. Słoń, D. Tygrys.
To będzie strzelanka. Byłam ostatnio w zoo we Wrocławiu. Nie kojarzę takiej nazwy, ale w zoo było fajnie.
We Wrocławiu szczególnie, polecamy.
Tak. <laughs> No często ptaki mają takie dziwne nazwy. No bo tygrysy to są jakieś... Nie, to koty są bengalskie. Nie, albo chomiki bengalskie. Ja miałam chomika bengalskiego, tak. Ale koty to też jakoś inaczej. Tygrysy to pewnie tak jak koty mają te nazwy. Niedźwiedzie to jakiś brunatny czy coś, to takie bardziej nazwy. Słoni nie wiem, jakie są nazwy. Jestem na biochemię, więc jak moja pani od biologii to obejrzy, to się załamie. Ale pozdrawiam.
Pozdrawiamy serdecznie.
Ale
Ciekawe, czy pani wie, co to jest.
tak, pani mi na lekcji powie, czy pani wiedziała. No ja stawiam, że ptaki.
Czyli odpowiedź B, ptaki.
Tak.
Czyli według Ciebie baribal to ptak. Ostatecznie.
Jakaś taka może papuga kolorowa. No chwila. Nie, no nie wiem. No dobra, niech będzie, że ten ptak. Pewnie nie, no ale dobra, niech będzie.
Czy odpowiedź B, ptak?
Tak, ostatecznie.
Zaznaczam odpowiedź B, ptak. A baribal, moja droga, to niedźwiedź.
Kurde.
Tutaj właśnie miałeś coś brunatny, coś tam ci się kojarzyło.
No.
A baribal to właśnie niedźwiedź czarny.
Czyli po prostu ma taką inną nazwę sobie, no.
Tak. Więc niestety 24 ląduje do niszczarki.
A była dobra czy zła?
Pośrednia.
No okej.
Tak powiem. Powiedziałem Ci, że miałaś jedną dobrą, tą, którą zniszczyliśmy. Ta była pośrednia, reszta już są same złe. Ale to za chwilę okaże się w etapie negocjacji. Masz 3 koperty, więc nawet jest to dobry wynik. I przechodzimy do negocjacji.
Mhm.
Czy chciałbyś może jakąś kopertę odsprzedać?
A za ile?
To zależy którą. Mnie na przykład interesuje koperta numer 22, więc o 22 można też się ponegocjować. Mogę dać Ci za nią 10 tysięcy.
A jakie są możliwości kwoty? Tam mogłam znaleźć 100 tysięcy, mogłam znaleźć...
Od 0 do 200 tysięcy. 200 tysięcy jest jedno jedyne.
Okej.
100 tysięcy jest dwa razy.
Na pewno nie trafiłam na 200 tysięcy, ponieważ mam życiowego pecha.
Ale trafiłaś na 100 tysięcy, więc może jest taka szansa.
Nie wątpię. Jak już jedno się trafiło, to drugie na pewno nie. <laughs> Ja bym wolała sprzedać dziewiątkę.
Dziewiątkę. Za dziewiątkę mogę dać Ci 2000.
A ja bym chciała za dziewiątkę... Ty byś mi dał 2000.
Tak.
Czyli chcesz mi zasugerować, że jest tam coś słabego. Czyli jest dobre, bo chcesz mi zasugerować, że jest złe.
Może tak, może nie. Ci, co oglądają inne odcinki, wiedzą, że czasami jest tak, czasami jest tak.
A jak jest dzisiaj?
No właśnie. Powiedziałem Ci, że miałaś jedną dobrą kopertę, którą zniszczyliśmy. Nawet pozwoliłem Ci ją otworzyć.
No kurczę, bo jak ktoś zazwyczaj kłamie, to albo się jakoś tak drapie, albo coś, a ty tak siedzisz i ja nie mogę odczytać tego.
Krzysiu Ibisz mnie nauczył, jak to się robi. <laughs>
Próbuję zobaczyć, czy w oczach się nie odbija to, co jest na kartce, ale nie.
Ja dzisiaj jestem tak zmęczony, że nic nie wyczytasz. <laughs>
Okej. No to nie, to nie. To byś chciał za 10.
Tak, 22 za 10.
Czyli chcesz mi zasugerować, że tam jest coś słabego, czyli jest coś mocnego. Albo i nie, nie wiem. Albo dobra, albo nie.
<laughs>
<laughs> No, a jaki jest twój ulubiony kolor?
Tysięcy mogę dać. Niebieski. Dobra, powiem Ci tak, szczerze. Masz dwie złe koperty i jedną dobrą jeszcze na stole.
Szczerze? Okej. 14 bym chciała zachować.
Czternastkę.
Tą Dawaj za to 10, tak? A może ja bym chciała 20.
<laughs> Możesz chcieć. Za 20 mogę odkupić dziewiątkę, 22. Te dwie mogę razem odkupić za 20.
No jak dwie to za 30.
Za 30, 25 mogę dać ostatecznie.
31. <laughs>
25.
No to mogę ci sprzedać 22 za 25.
Nie, nie, 22 za 10.
Za 20, jak 20, 22 za 22 ci sprzedam.
22 za 22.
Mhm.
Słaby interes dla mnie.
No za 10 na pewno ci nie sprzedam, bo to słaby interes dla mnie.
No to za 10 mogę kupić dziewiątkę.
A mówiłeś 2 za dziewiątkę. No to całkiem niezły biznes. No to jak jeszcze dorzucisz do tej dziesiątki 3000, to ci odsprzedam. Za 13.
Czyli za 13.
No, proszę.
Dobra, kupuję dziewiątkę za 13. Dziewiątka jest moja, 13 tysięcy jest twoje.
Ale czy w tym, że powiedziałeś, że jedną mam dobrą, a dwie mam złe, mogłeś kłamać?
Mogę cały czas kłamać, a mogę mówić cały czas prawdę.
Aha.
Na stole mamy nadal, na pewno po twojej stronie jedną złą kopertę.
Mhm. I to jest kłamstwo. Albo i nie.
Albo i nie.
Uśmiechnąłeś się. No dobra, dwie odsprzedałam. Najwyżej wyjdę z niczym. No, a jak wyjdę z niczym, to coś mi zrobisz? Jakiś challenge? Będę potem, nie wiem, musiała wypuścić złą piosenkę czy coś.
<laughs> Nie, po prostu będziesz gdzieś tam nisko na tabeli wyników.
A, kurczę, nie!
Ale już dwie osoby wyszły z zerem, więc nie będziesz jedyna.
Ale te liczby mi się tak podobają. 22 i 14. 14 jest podzielne przez 2.
No w sumie tak, ale żebyś nie wyszła z niczym, powiedziałeś, że nie chcesz 14 sprzedać, ale ja chętnie ją kupię za 5000.
22 jest niepodzielne.
Żebyś nie wyszła z niczym.
No nie, już nie wychodzę z niczym, bo mam za 13 czy 12 tamtą.
No ale jak masz minus 100% w którejś kopercie, wychodzisz z niczym.
Nie, nie mam minus 100%. Aż takiego pecha bym miała?
Tak jak mówię, 14 jest bardzo złą kopertą, mogę dać 5000 za nią, wtedy nie wyjdziesz z niczym, będziesz mieć w sumie 18 tysięcy i kopertę 22. Proszę na mnie podglądać.
<laughs>
Czary, mary, hokus pokus.
No nie, zostanę z tymi dwoma ostatecznie. Najwyżej będę najgorsza.
Dobra, ostatni raz proponuję. Za 14 5000.
Nie, to za mało.
Ile byś chciała za 14?
No z 20 przynajmniej. To moja szczęśliwa czternastka.
Nie ma szans. Mogę ci podwyższyć do 6000.
Nie, za tyle to w ogóle nie mam się o co kłócić, mój drogi. Za tą 22.
Widzowie, chciałem, widzieliście, chciałem.
No trudno.
Chciałem dobrze.
Chciałeś dobrze.
O 22 nawet nie masz co licytować, bo tak jak mówię, no 14 minus 100%, więc nawet mogę dać 100 tysięcy za nią, jak chcesz.
Ale dlaczego mi chcesz dać te 100 tysięcy? Bo chcesz...
No bo mówię ci, że 14 minus 100, więc nawet jak ci dam 200 tysięcy, to i tak wyjdziesz z zerem, jeżeli tam jest minus 100%.
No nie, no nie. To trzynastka jest pechowa, nie czternastka. Chociaż w sumie w 14 lutego są walentynki, więc i nie.
<laughs>
To może jest. Ale to tylko w lutym, a reszta trzynastka jest pechowa cały rok, a czternastka tylko w lutym. No zachowam tą czternastkę.
No więc co robimy?
Najwyżej będę miała po prostu pecha, to wiem, że nie, żeby nie ten.
Dobrze, to otwórz 22. Zobacz, co jest w kopercie 22.
Naprawdę?
Tak, to już będzie twoja koperta.
Tak, bo tej ci nie sprzedam.
5000? A za ile ją chciałeś kupić?
No teraz nie pamiętam, ale już jej nie chcę w każdym razie. I tak jak powiedziałem, w 14 jest minus 100%. Teraz mogę dać Ci za nią co najwyżej 1000, bo już wiesz, co tam jest.
No to czy ja wyjdę z 5000, czy z zerem, to praktycznie jakbym wyszła i tak z zerem. Zostawiam ją.
No nie, bo jeszcze masz 13 tysięcy za tą kopertę. Masz 5 tysięcy plus 13 w gotówie i to, co jest
A. To mam ile łącznie? 14 plus... 14 mam za tamtą?
13 plus 5, czyli 18.
Czyli mam 18. Co ja bym mogła kupić za 18 tysięcy? Buty bym kupiła, ostatnio chciałam.
Buty za 18 tysięcy?
Nie no, nie aż za 18, ale...
<laughs> Chyba 18 par jakiś.
<laughs> No wiesz, jak jakieś fajne no, czanki, danki, to za połowę tego...
Dobra, ostatni raz pytam, 14 sprzedajesz za 1000, jak nie to kończymy negocjacje.
O, bardzo chcesz ją kupić?
Już teraz nie, ale nie chcę, żebyś wyszła z niczym, tak jak powiedziałem.
Zostawiam ją.
Zostawiasz? 3, 2, 1. Chciałem dobrze. Jak zawsze. Jak zawsze dla każdego. Ale niestety minus 100%.
Kurde!
W kopercie 9 możesz zobaczyć, co byś miała.
No to mam pecha życia.
Tutaj by czekała na ciebie nagroda, ale niestety tego też nie masz, bo to udało mi się odkupić.
A co to za nagroda?
To wiedzą tylko osoby, które zdobyły nagrodę, które udało się wynegocjować.
A co na przykład zdobyły?
Zobaczysz w odcinkach.
No trudno, no co? No jestem biedna, no.
No niestety.
Jak byłam, tak jestem.
Udało Ci się trafić nawet fajne koperty, bo miałaś, tak mówię, 100 tysięcy w jednej, tu miałaś nagrodę, miałaś 5 tysięcy, a w pozostałych miałaś minus 100 i minus 50.
<laughs> Okej. No czyli po prostu mam życiowego pecha. No co tu dużo mówić? Że...
Oby w muzyce szło Ci lepiej niż w tej grze.
Tak. W hazard nie będę wchodziła, bo widzę, że to mi dobrze nie wychodzi.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Z wynikiem 0 kończysz grę, ale nie jesteś zerem, więc spokojnie.
Na szczęście. <laughs>
Możecie wbijać też do Anastazji oczywiście na kanał, posłuchać jej piosenki najnowszej o tytule.
Level up.
Serdecznie zapraszamy, a my widzimy się jutro o 16:00.
No to ja Wam powiem, moi drodzy, że nic nowego. Tak jak w moim życiu jest cały czas, tak jest również i dzisiaj wychodzę z zerem. No umiesz liczyć na siebie, w tym przypadku lepiej było liczyć na Radka, ale no życie. Gra bardzo fajna, wszystkim polecam. Na szczęście nie jest na prawdziwe pieniądze, bo przegrałabym ponad 100 tysięcy. Polecam wszystkim. Bye!